To, co w zapowiedziach miało być komedią o kręceniu filmu, filmu, który niby powstał na podstawie komiksu o bohaterach ratujących świat, to jednak nie jest komedia. Przed wyświetleniem pierwszego odcinka oglądałem kilka recenzji z zachwytem nad tym serialem, a już w szczególności rozpływała się nad nim Kaja Szafrańska z YouTube'owego kanału Jakby nie patrzeć. A jednak rzeczywistość mnie rozczarowała. Dowcipy w tym serialu są jakieś takie wymuszone i przynajmniej jak dla mnie mało śmieszne. Przedstawione w fabule kanty, kombinacje, wybryki aktorów, nagłe zmiany w scenariuszu wywracające całą produkcję do góry nogami oraz to, co robi producent, miały być śmieszne, ale są nużące, nieatrakcyjne i nieciekawe. I w porównaniu z kantami naszych <laughs> polityków, to pomysły autora scenariusza są jak dzieci ze żłob-, ze żłobka na studiach. Miałem też wrażenie, że w pewnym sensie przeniesienie stylu z serialu Office, z pracy w korporacji na pracę w superprodukcji filmowej, to nie jest najlepsze rozwiązanie. I być może tak jak w Office zaakceptujemy ten specyficzny styl i humor i będziemy oglądać ten serial, ale nie wtedy, kiedy sięgamy do franczyzy. Ja czekałem dwa tygodnie, aby napisać tą recenzję tego serialu, bo po pierwszym rozczarującym odcinku dałem sobie szansę obejrzeć drugi. Ale ten drugi nie był wcale lepszy niż ten pierwszy.